Ruszyliśmy już ze sprzedażą rozsad. Pokazywaliśmy Wam ostatnio pomidory, jakie mamy w naszej ofercie w tym sezonie, a teraz krótka prezentacja pora, pana pora.
Tak, pan por. Pan por jesienny i pan por wiosenny.
Mamy dwa rodzaje.
10 sztuk w jednej doniczce, także myślę, że tak optymalnie na taki mały ogródeczek. Jest to przepikowane do właśnie jednej doniczki, bo były wysiewane w skrzynkach.
Sadzimy od razu, jak tylko dostaniecie przesyłkę, sadzimy od razu na miejsce docelowe.
Dokładnie.
Powiedz może tak pokrótce, w jakim rozstawie takiego pora posadzić.
Ja myślę, że tak około 15 cm będzie ok. I istotna rzecz, proponuję Wam to go pora przyciąć. On się po prostu lepiej ukorzeni, tak.
Ukorzenie.
Lepiej się przyjmie.
Taką kępę pora będziemy również pakować do podobnych kartonów jak w przypadku pomidora. Też zabezpieczenie z boku, żeby doniczka się nie ruszała.
Zabezpieczenia, tak, tutaj z boku.
I kolejne warzywa, które mamy w naszej ofercie, seler, ogórek i kapusta. I co ważne, te warzywka nie będziemy sprzedawać pojedynczo, tak jak pomidory, tylko będziemy sprzedawać w takich multidoniczkach po 6 sztuk.
W takich, dokładnie. Tutaj sobie zerknijcie też na bryłę korzeniową. Tak to wygląda. Selery, ogórasy.
Tak naprawdę już jest cała w korzeniach.
O, to też jest istotne, słuchajcie, ogórki są dwa. Na pewno będziemy jeszcze o tym mówić. Też będziecie mieć w recepcie, w przepisie na uprawę dołączoną do opakowania. No dobrze jest też te ogórki puścić sobie w dwie strony i wówczas nie musicie mieć dwóch rządków, tylko jeden rząd, a szerszy. I w ten sposób sprzedajemy ogóreczka i kapusta.
Także do każdego warzywka, do każdego opakowania, w zależności od tego, co zamówicie, będzie taka gotowa ulotka z informacjami takimi pierwszymi, ważnymi, w jakim rozstawie posadzić, kiedy zbiory, jakieś wskazówki takie istotne odnośnie uprawy. Oczywiście zachęcamy Was do tego też, żebyście korzystali z naszej aplikacji zielonepogotowie.app. Tam macie gotowe plany upraw i miesiąc po miesiącu są wskazówki na temat pielęgnacji, nawożenia i ochrony również warzyw. Także i warzywa, kwiaty, rośliny ozdobne tam znajdziecie. Ale tu akurat myślę, że dla Was najistotniejsze będzie to, jak z tymi warzywami później postępować.
Postępować, dokładnie. Będziemy pakować to w takie opakowanie. Najpierw multidoniczka ląduje w takim dosyć porządnym kartonie z zabezpieczeniem, otwarty, żeby mogły te rośliny oddychać i mamy nadzieję, że wszystko dotrze do Was w super jakości.
Cały asortyment, całą ofertę znajdziecie w naszym sklepie internetowym zielonepogotowie.pl. Warto też zerknąć, jeżeli ktoś by chciał wszystko zamówić. Mamy takie specjalne gotowe boksy, to się nazywa gotowe na grządki, takie nazwałyśmy.
Dokładnie.
I tam znajdziecie tak naprawdę wszystko stąd. I pomidory, i selera, i ogórka, natomiast gratisowo dołączamy pora.
Tak.
Także zapraszamy do naszego sklepu.